Kanapki jada się na całym świecie, a dzisiaj zabiorę Was w kulinarną podróż do Wietnamu i przygotuję jedną z moich ulubionych kanapek. BAHN MI z bułką Małgośką bio, z tofu i z kurczakiem.
Marchewkę i rzodkiew kroję w zapałkę. Przygotowuję zalewę do piklowania. Woda, ocet, cukier. Łączę składniki. Marynuję warzywa. Majonez z czosnkiem, chili, kolendrą i sokiem z limonki. Majonez, chili, sól, drobno siekana kolendra, cukier, czosnek, sok z limonki. Terminy bio, eko i organic odnoszą się do żywności ekologicznej i możemy je stosować wymiennie. Czosnek, imbir, kolendra, sos sojowy, chili, miód, sok z limonki, marynuję kurczaka, smażę tofu, marynuję tofu, grilluję kurczaka, kurczaka kroję na plastry, tofu rwę na mniejsze kawałki. Bułkę przekrawam, lekko podpiekam.
Proces certyfikacji żywności ekologicznej prowadzą specjalnie do tego celu powołane niezależne jednostki certyfikujące, a oficjalnym znakiem żywności ekologicznej jest Euroliść.
Podaję majonez, tofu, piklowane warzywa i kolendra. Analogicznie składamy kanapkę z grillowanym kurczakiem. I jeszcze więcej majonezu i fistaszki.
Kosmopolityczna bułka Małgośka BIO, tym razem w wersji BAHN MI. Pyszna.